Jak pali gumę? Pali chyba już, działa. Siemaneczko, tu Szakal z tej strony, witam was na moim kanale. Dzisiaj taka szybka informacja i zarazem pytanie do was, bo ciekawi mnie wasze zdanie. Jak wam się to widzi, czy to się w ogóle przyjmie, czy nie. Na Twitterze O C trzy D dowiedziałem się, że Steam dzisiaj oferuje pierwszy długometrażowy w cudzysłowie film. To jest to info Steama, gdzie my mamy Steama, Steam, gdzie jesteś, chodź tu. O, sklep. Motiva-, Motivational Growth. Wzrost motywacyjny, czy jakoś inaczej to <laughs> nazwali, nie wiem. Film wygląda... Obejrzałem trailera, możecie sobie obejrzeć. Linka macie tutaj, w razie czego wam skopiuję, ale to jakby w tym... Przez stronę W W W możecie wejść z linka, przez, przez wyszukiwarkę Steama to trzeba sobie po prostu wpisać ten tytuł. No i ciekawi mnie wasze zdanie, czy oglądacie filmy, czy oglądalibyście filmy na Steamie, yy, czy będziecie kupować filmy na Steamie, to mnie ciekawi. Ciekawe, jakie będą ceny. Dzisiaj będzie ten film odblokowany za około sześć godzin. Jak widzicie tutaj na dole. Zobaczymy. Ciekawy jestem, czy on będzie za free, czy nie. Czy będzie do kupienia. Zobaczymy. No jakby mogę dodać go do listy życzeń, więc chyba będzie jakaś cena. Polski niestety nie będzie obsługiwany. No nic, zobaczymy. Wymagania. <laughs> Jaka karta graficzna? <laughs> No, to by było na tyle, myślę. Dzięki za uwagę i do zobaczyska następnym razem. Cześć, Szakal out!